Jedziemy na kopalnię. Duży Zbigniew właśnie dzwonił. Jest gareciak, będą dwa majlaby. Na początku wyssamy kawusie i dzida. Dostałem taki piękny kubeczek. Pyk. Do zobaczyska przy sygnałach. Tłumaczy nam Wojtek, co jest chujem orchę. A to u nas w Belgii, to, albo Zbigniew był.
Który chuj jest? U nas w Belgii.
Wbijamy się, wody jest mniej. Już pierwszy fan widzimy, to będzie sygnał na garecie chyba 90. Jakiś buc. Mamy alu. Tu na oczy będziesz dużo Wojtek znajdował. Dobra, wbijamy. Ja będę siał bez wykrywacza chwilowo. Zobaczymy, co wyjdzie. Wojtek walczy przy brzegu garecikiem, a ja sieję tutaj. Zbigniew też sieje. Bez wykrywki na razie. Po kilku kapslach. Jest to 10 tego groszy. 7, 7, 3 rok. Gites. No i kapsle do włosów, jakieś tam zapinki, zawleczki w naturalnym środowisku. Chyba 2 albo 5 groszy. Ale to wysypuję tutaj na barkę. A wtedy się będzie patrzeć, co to było. Szukam dalej. Hardkorowy koksu. Musi zbić powietrze. A ja mam tutaj...
PRL-u 8-2.
Ja mam dwójkę nowożytną. W śmietniku wykopaną. Muszę ją tutaj dać na pomoc.
Ale moja pierwsza dwójka z PRL-u, także też cieszy.
Super, no i gites. Ja mam 200 groszy nowożytne
Rządzę.
i mam pełno kapsli. Ja mam tutaj, człowieku, wysypisko. Dwójki dawno nie było. Muszę tu posprzątać. To jest wszystko. Wszystko, wszystko tu jest. Gites, majonez. Kolejny, kolejny sygnał. To jest 10 groszy i szkiełko. I dwa szkiełka. Na wysypisko. Tak to wygląda. Słonko świeci, rano padało, nawet grad padał. Dlatego tuptamy po południu. Gwóźdź, kapsel, kapsel i tam jest moneta. 20 groszy. 9,1. No i szkiełka. Szkiełka, wszystko na ponton. Pyk. Pyk. I gitara, jeszcze jedna. Szkło. I monetka jakaś tam jest.
Szkło na oczyszczalnię. Monetka w łapę. Gwóźdź. I co tam jeszcze by był? Jeszcze gwóźdź. Pyk, na oczyszczalnię. I to na tyle. Taki rzut. Taki ładny kamyczek. Zbigniew śpiewa. Zaśpiewaj. Ładne to to. Kawał krzyża, panie. Kawał krzyża. Ty, to się uchowało tutaj.
Przy śmietniku.
W tym śmietniku. Gracias.
Tak, ci.
Tutaj. Ale zobacz z tyłu, co się dzieje.
Apokalipsa? Nie.
Magedon. Ciemno i deszcz zaczyna padać. Coś tam coś. Ale tam dalej jest sygnał. Wojtek ma PRL-kę dużą. 20 Ziko 8,4. Co ja mam tutaj sygnał? 2 złote! Nie! Nasiejsze. Thank you. 9,5. Git. A znaczy jeszcze jedno sreberko w takiej postaci ładnej. I szuka 10 koła. Co tu jest w ogóle za obrazek? Coś tu jest? Nie. Co tu widać? A, twarz. Laski jakieś, no. Dobra, <laughs> pokazuj tą dychę.
Dycha śmiecia.
Dobra, 10 tysięcy Solidarność.
10 tysięcy później.
Ładna monetka.
90. 10 koła znaleźć, kurde.
Się gra się ma.
Się gra się ma. <clears throat> Gdańsk, nie? Tu jest. Te krzyże z Gdańska.
Jo.
Git. 10 groszy. I deszcz zaczyna padać. Jest teraz... Jak nie? Sreberko.
Sreberko?
Pewnie, że tak. Jest sreberko u Wojtka.
No i zajebiście.
Ty, taki mam podobny znalazłem z kamyczkiem. Zobacz, super.
I tak jest zajebiście.
Super, super, mega. Gratuluję.
Dziękować.
Super, fajnie, fajnie. Garecik daje radę. 20 groszy. Chyba piątka z PRL-u. Piąteczka PRL.
I coś jeszcze było. Nie zawijać, bo zaczął padać deszcz. A tu wyskakuje taki kolec z kamieniem głęboko do pasa. G pasa. Głęboko coś. Coś głęboko. Coś tutaj. Tu jest beton. Wysoko bije, jak na aluminium. Ale zawleczka to nie będzie. Coś innego chyba. Wykopane. O, monetka. Jest monetka. Sygnał jak na aluminium. Jest pieniądz. Aluminiowe 10 groszy. 63. Git. Guzik.
Guzik?
Chyba guzik. Co, zawijamy się?
Chyba.
Zawijamy się.
Weź jeszcze kawałek tego.
Śmieci pokażę za chwilę, a fanty w samochodzie najwyżej. Albo wszystko. W sumie nie pada. Podsumowanie robimy. A chłopaków akcję pokażemy przy aucie. Ja idę to wyrzucić do śmietnika. Git. Ciuchy. Na sicie chyba, że jakieś monety zostały, jakiś gaciowiec. Trafiłeś?
Dobroci, a nie śmiech.
Dobroci. I Wojtek, opowiadaj, co tu jest grane. Wojtek mówi, że nie chce opowiadać.
No tak nie Trzeba.
A jeszcze... Co to mamy to? O.
No nie wiem.
Tu takie o. Moje całe sito poszło już do śmietnika. Ja miałem kurde całe sito zawalone, aż kolorowo. I co, zaczynamy od Wojtka, nie? Wojtek dzisiaj wygrał. Pierwszy trafił srebro? Nie, czy Zbigniew? <clears throat> No ale pierwszy pierścionek. Super.
W karierze jeziorowej.
W karierze jeziorowej w Polsce. Także jest gitara, każdy się ma prawie srebro. Zbigniew na bogatości aż dwa. No bo...
A gdzie mój ameliniowy?
No jest, tu jest.
Jest ameliniowy?
Jest, policzymy. 10, 20, 30, 40,
Nie ma, w konia mnie robi.
42 grosze w nowożytnych masz. Łuska i czubeczek.
Nie, to chyba moje.
Ołów.
Ta rozwalona?
Tu jest twoja chyba.
Nie.
Ziko z 74, 50. I tak posypało jak na tyle osób co chodzi. Zbigniew krzyż przywalił. Ja myślałem, że on ma obcięte te.
Też myślałem, ale nie.
Nie, on taki jest krótki, nie? Taki wygodniejszy chyba jest. Drugi taki medaliczek, sreberko. Z twarzą. Z nowożytnych 10, 30. Panie, z 50 groszy masz.
Nie, całe?
<clears throat> No, z ponad 50 groszy i dwa srebra. No i to jest medalik jest.
Ale zobacz, ile PRL-i.
Ty, to nie jest medalik, to jest moneta. A to jest 2 grosze.
2 grosze.
A ty miałeś jeszcze medalik ameliniowy, nie?
Tak, szukam właśnie Amelinu.
Ale ktoś go tutaj dziabnął to.
Jej.
Jest?
Teraz.
Teraz jeszcze jest jeden medalik. Co by nie było. No, dwustronny, chłopie, na bogatości. U mnie co tu wyskoczyło 2, 4, 3, 5 zł. Ja mam prawie 6 ziko.
Ten zawsze, ten miał z kałużą wyciąga.
No, Zbigniew mówi, że nawet z tej kałuży bym wyjął monety. No co, z biżuterii to chyba ten kolczyk, ale prawdopodobnie nie jest tam sreberko. Mentus.
Lizak zużyty.
<laughs> Zużyty, skamieniałość. I co tu? I kamyczek ładny wziąłem, bo mi się podobało. Także było fajnie. Wojtek na gościnie pokosił. Dziękować.
Było zajebiście.
Było zajebiście.
Dziękować.
Dzięki.
I do następnego, pozdrawiamy. Może nie, ty wyjeżdżasz, tak?
Tak, ja już wyjeżdżam.
No, szkoda, no ale jakoś się trafimy jeszcze. Do Holandii rzut beretem jest. Rzut neodymkiem.
Dokładnie.
PKS jedzie.
PKS. <laughs> Pozdrawiamy. Do następnego, hej.